Sędzia Gromczyński od lat prowadził sprawy cywilne, ale jeszcze nigdy nie widział czegoś podobnego. Na salę rozpraw właśnie wszedł chłopiec, który wyglądał, jakby pomylił sąd z lekcją muzyki w szkole podstawowej. Miał zaledwie 8 lat, na nosie plastikowe okulary w kolorze czerwonej porzeczki, pod pachą książkę Konstytucja dla dzieci, a w ręce teczkę pełną ręcznie zapisanych notatek. Wszedł z podniesioną głową, podszedł do stołu świadków i zapytał bez cienia wahania, czy mogę złożyć oświadczenie? Sala sądowa wypełniona prawnikami, rodziną oskarżonych i przedstawicielami mediów wybuchła nerwowym chichotem, a jeden z ławników wywrócił oczami. Ale sędzia nie żartował. Spojrzał na chłopca i zapytał, kim jesteś i dlaczego chcesz zabrać głos w tej sprawie? Odpowiedź była jak piorun. Nazywam się Leon Bartosz i reprezentuję mojego ojca, który został niesłusznie pozwany. Wiem, że nie jestem adwokatem, ale jestem jego synem i mam dowody, które mogą odwrócić losy tego procesu. Zapanowała cisza, taka, jakiej nie było nawet przy ogłaszaniu wyroków. Prokurator był zaskoczony, a adwokat przeciwnika uśmiechnął się z politowaniem. Ale Leon nie dał się zbić z tropu. Wyciągnął z teczki arkusz z wykresem pokazującym ciąg transakcji bankowych i powiedział, wszyscy tu mówią o dowodach, a nikt nie zauważył, że kluczowy przelew, rzekomo wykonany przez mojego tatę, został nadany 2 dni po tym, jak stracił dostęp do konta. I tu mam logi systemowe. Sędzia uniósł brwi. Sala zaczęła szeptać. Reporter lokalnej gazety pochylił się do przodu z notatnikiem. Sędzia poprosił chłopca o podejście do ławy. Masz świadomość, że każde twoje słowo zostanie zaprotokołowane i może zostać użyte jako dowód? Zapytał poważnym tonem. Mam. A nawet więcej, wiem, czym jest fałszywe zeznanie i mam zamiar mówić tylko prawdę. Mój tata mnie tego nauczył, a on nigdy nie kłamie. Tłum zgromadzony na sali westchnął, a sędzia skinął głową. Zaczęło się przesłuchanie. Chłopiec mówił z pamięci przepisy kodeksu cywilnego, cytował orzeczenia Sądu Najwyższego i pokazywał na slajdach zrobionych w PowerPoincie, że świadek oskarżenia był w innym miejscu w czasie, gdy rzekomo miał być u ojca Leona. Jeden z przysięgłych szepnął, czy ten chłopiec jest jakimś cudownym dzieckiem. Inny odpowiedział, albo AI w ludzkim ciele. Wszyscy zamarli, gdy Leon powiedział, to nie jest tylko o moim tacie. To jest o prawdzie. I jeśli pozwolicie, chcę pokazać wam jeszcze jedno. Sędzia zrobił pauzę. Spojrzał na zegar. Wszyscy na sali wiedzieli, że czas tej rozprawy przekroczył już standardowe ramy. Ale nikt się nie ruszał. Nawet kamera lokalnej telewizji, którą wcześniej nieco lekceważąco traktowano, teraz przesunęła się w stronę chłopca. Leon wyjął nagranie audio.
Głos mężczyzny wyraźnie mówił, nie martw się, nikt nie zauważy i tak wszystko pójdzie na barki Bartosza. Mało kto zna się na prawie, a jego syn to przecież tylko dzieciak. Sala znów zamarła. Sędzia uderzył młotkiem, by przywrócić porządek. Panowie i panie, musimy przeanalizować te nowe dowody, powiedział i zarządził przerwę. Ale zanim wyszedł, spojrzał na Leona i rzucił, chłopcze, kim ty jesteś naprawdę? Leon tylko się uśmiechnął i odparł, po prostu czytam dużo książek, proszę pana. Gdy drzwi sali się zamknęły, jury zaczęło szeptać między sobą, a media błyskawicznie zaczęły wysyłać wiadomości. Ośmioletni geniusz zaskoczył sąd. Czy to nowy polski prodigy prawa? Tak zakończył się pierwszy dzień procesu, który miał wstrząsnąć opinią publiczną w całej Polsce. A to był dopiero początek. Kiedy proces wznowiono po przerwie, Leon zajął miejsce obok taty przy stole obrony. Tym razem nie był już tylko małym chłopcem w kolorowych okularach, był partnerem w sprawie, choć bez aplikacji adwokackiej, za to z umysłem, który wzbudzał zazdrość nawet u obecnych prawników. Sala sądowa była przepełniona. Do środka wprowadzono dodatkowe krzesła, a media rozstawiły sprzęt niczym na pokazie mody prawniczej. Zaintrygowani widzowie czekali, aż Leon znów zabierze głos. I nie zawiódł ich. Gdy prokurator rozpoczął kolejny etap przesłuchań, Leon delikatnie poprosił o możliwość zadania kilku pytań świadkowi. Ku zdumieniu wszystkich sąd się zgodził. Świadek, były wspólnik ojca Leona, był pewny siebie, elegancko ubrany, z idealnie ułożonymi włosami i tonem, który sugerował, że czuje się jak rekin wśród rybek. Ale nie spodziewał się, że naprzeciwko stanie ośmioletni chłopiec z głosem łagodnym jak radio dla dzieci, ale pytaniami ostrymi jak skalpel. Czy pamięta pan dokładnie, kiedy podpisał umowę leasingową dotyczącą maszyn dla firmy mojego taty? Zapytał Leon, udając, że nie do końca rozumie odpowiedź. Oczywiście. To był 12 maja, o 14:45, w naszym biurze. Leon skinął głową. A czy był pan wtedy również na konferencji w Gdańsku, gdzie miał pan przemówienie o 13 tego samego dnia? Świadek zamarł. Przepraszam, ale co? Leon wstał i otworzył swój tablet. Mam nagranie z transmisji online z tej konferencji, na której dokładnie widać, jak pan przemawia o tej godzinie. I według raportu z lokalizacji telefonu, był pan w Gdańsku do późnego wieczora. Więc czy ma pan moc bilokacji? Sala wybuchła śmiechem, a sędzia musiał uciszyć tłum. Świadek próbował się tłumaczyć, ale plątał się coraz bardziej, aż w końcu prokurator przerwał przesłuchanie.
Leon spojrzał wtedy na całą salę i powiedział: nie jestem tu po to, by was zawstydzać. Ale prawda nie zależy od wieku tego, kto ją mówi. Wystarczy słuchać uważnie. Sędzia milczał, notując coś w swoim kajecie, a ławnicy po raz pierwszy spojrzeli na siebie z wyraźnym niepokojem. To, co miało być prostą sprawą przeciwko ojcu Leona, zamieniało się w koszmar dla oskarżycieli. Ale chłopiec nie skończył. Kolejny dzień rozprawy otworzył prezentacją, którą sam przygotował, pokazującą nieprawidłowości w dokumentach księgowych. Wytknął błędy w fakturach, pokazał daty, które nie mogły się zgadzać i przedstawił wykresy pokazujące, jak manipulowano danymi, by oczernić jego ojca. Gdy adwokat strony przeciwnej zapytał drwiąco, czy jesteś pewien, że rozumiesz, czym jest amortyzacja liniowa, chłopcze, Leon odpowiedział spokojnie, tak, a pan najwyraźniej nie, skoro zaksięgowaliście maszynę jako zużytą po 2 miesiącach, mimo że producent daje na nią gwarancję na 5 lat. Cisza. Jakby nikt nie oddychał. Nawet sędzia wypuścił powietrze przez nos i uśmiechnął się ledwo zauważalnie. W trakcie kolejnych dni Leon nie tylko przedstawiał analizy, ale też zaczął zadawać pytania, które dotykały samej istoty sprawiedliwości. Dlaczego, skoro nie ma jednoznacznych dowodów winy, zakładacie, że mój tata musiał coś ukrywać? Zapytał wprost ławę przysięgłych. Czy nie uczono was, że domniemanie niewinności to fundament prawa? Przewodnicząca ławniczka, kobieta z wieloletnim doświadczeniem w tego typu sprawach, zaczęła wątpić. W przerwie powiedziała do sędziego, on nie jest tylko bystrym dzieckiem. On zadaje pytania, które powinien zadawać nasz system. Ale nie wszyscy byli zachwyceni. Przeciwnicy zaczęli sięgać po brutalniejsze środki. Rozpowszechniono plotki, że Leon był trenowany przez tajnych doradców. Próbowano podważyć jego wypowiedzi w mediach, nazywając je przygotowanymi. W jednej z przerw reporterka zapytała go wprost, czy ktoś cię instruuje, co masz mówić. Leon odpowiedział tylko, a czy ktoś instruuje was, jakie pytania warto zadawać? Nie sądzę. Po prostu słucham, obserwuję i analizuję. Czasem dzieci lepiej widzą prawdę niż dorośli. To zdanie stało się wiralem, a cały kraj zaczął śledzić sprawę. Internet zalały hasztagi mały adwokat, Leon kontra system, a uczniowie szkół zaczęli przynosić do klasy konstytucję i cytować Leona. Kulminacją tego etapu była chwila, w której Leon poprosił o przesłuchanie biegłego rewidenta, który podpisał niejasne sprawozdanie finansowe. Gdy biegły pojawił się w sądzie, Leon wyciągnął z kieszeni starą kartkę z korespondencją mailową, którą przypadkiem znalazł na komputerze ojca. Był to draft wiadomości, który rewident miał wysłać, ale który wyciekł. Napisał pan, nie jestem pewien tej liczby, ale jeśli klient chce, możemy ją tak zostawić. Czy to jest niezależna opinia finansowa? Zapytał chłopiec, patrząc mu w oczy.
Rewident milczał. Po raz pierwszy w procesie zamilkli również oskarżyciele. Sędzia przerwał rozprawę i zapowiedział przesłuchanie biegłego przez zespół niezależnych ekspertów. Leon nie świętował. On tylko zapytał, czy to znaczy, że ktoś w końcu mnie słucha? Jury dotąd niechętne, teraz patrzyło na chłopca inaczej. Nie jak na fenomen, ale jak na głos sumienia całej sprawy. Po tygodniu pełnym intelektualnych pojedynków i medialnego szaleństwa, Leon stał się symbolem walki o sprawiedliwość. Jego twarz zdobiła okładki gazet, był zapraszany do porannych programów, a niektóre szkoły w Polsce zaczęły organizować Dni Leona, gdzie dzieci mogły przebrać się za swojego ulubionego młodego prawnika. Ale właśnie wtedy, gdy wydawało się, że chłopiec zbliża się do zwycięstwa, nad salą sądową zebrały się czarne chmury. Wszystko zaczęło się od dziwnego wpisu na jednym z forów prawniczych. Użytkownik Notariusz 22 opublikował rzekome dowody, że Leon nie mógł przygotować całej strategii samodzielnie. Twierdził, że ojciec chłopca współpracował w przeszłości z byłym sędzią, który potajemnie pomagał im w budowie linii obrony. Niedługo potem zaczęły się pojawiać kolejne dowody, wycieki maili, fragmenty rozmów z aplikacji komunikacyjnych, zdjęcia kartki z odręcznymi notatkami podpisanymi innym imieniem. Dziennikarze rzucili się jak sępy. Czy Leon to tylko marionetka? Pytano w programie telewizyjnym. Czy cała historia to genialnie zaplanowana manipulacja? Grzmiały tytuły w prasie. Na sali sądowej atmosfera zgęstniała. Prokurator zyskał nową pewność siebie. Złożył wniosek o wyłączenie Leona z udziału w sprawie, powołując się na podejrzenie manipulacji świadkiem. Sędzia Gromczyński zarządził specjalną rozprawę, mającą na celu wyjaśnienie kontrowersji. Leon siedział cicho, bardziej przygarbiony niż zwykle, a jego czerwona koszula wyglądała, jakby wyblakła przez samą atmosferę nieufności. Gdy go zapytano, czy naprawdę samodzielnie przygotowywał dokumenty, odpowiedział zgaszonym głosem: mój tata dał mi dostęp do faktur. Sam szukałem błędów. Ale nikt mi nie pisał, co mam mówić. Ale to nie wystarczyło. Na sali pojawił się tajemniczy świadek, były pracownik firmy ojca Leona, który zeznał, że widział rozmowy dorosłych na temat użycia chłopca do wzbudzenia litości, chociaż nikt nie potwierdził wiarygodności tego świadka. Wystarczyło to, by wprowadzić chaos. Jury zaczęło zadawać coraz więcej pytań. Czy Leon nie był jednak wykorzystywany? Czy jego błyskotliwość to tylko fasada przygotowana przez inteligentnych dorosłych? Najbardziej dramatyczny moment nastąpił, gdy sędzia wyraźnie zbolały musiał podjąć decyzję. Panowie i panie, muszę odsunąć Leona od bezpośredniego udziału w rozprawie do czasu wyjaśnienia tych zarzutów. Nie dlatego, że mu nie ufam, ale dlatego, że prawo nie może opierać się na emocjach, tylko na procedurach. W tej chwili Leon spuścił wzrok. Sala wypełniła się szmerem.
Ojciec chłopca objął go ramieniem, a kamera uchwyciła, jak chłopiec zacisnął dłonie na kolanach i łzy spłynęły mu po policzkach. To niesprawiedliwe, wyszeptał, zrobiłem to wszystko, żeby pokazać, że dzieci też potrafią myśleć. Internauci zareagowali błyskawicznie, ale podzielili się na dwa obozy. Jedni bronili chłopca, drudzy twierdzili, że coś tu nie grało od początku. Również szkoła Leona znalazła się pod presją, dyrekcja zawiesiła organizację Dnia Leona, a niektórzy rodzice zaczęli krytykować dyrektorkę za upolitycznianie dziecięcych postaci. Nawet nauczyciel matematyki, który wcześniej zachwycał się logiką chłopca, odwołał swój wywiad dla radia. Tymczasem Leon zamknął się w sobie. Nie chciał jeść, nie chciał rozmawiać, nie zaglądał do swoich książek prawniczych. Przez 3 dni nie pojawił się w sądzie. Wszyscy zaczęli się zastanawiać, czy to koniec tej nieprawdopodobnej historii? Czy geniusz został zduszony przez system, zanim zdążył w pełni zabłysnąć? Nawet sędzia Gromczyński był poruszony. W notatkach pisał później, ten chłopiec był jak światło w mrocznym tunelu sądownictwa. Teraz widzę, jak łatwo zgasło to światło z powodu procedury. Ale jeszcze nikt nie wiedział, że w cieniu rozpaczy Leon zaczynał tworzyć coś nowego. Choć wykluczony z procesu, zaczął spisywać własne obserwacje i wnioski. W sekrecie nagrywał rozmowy z ojcem, analizował nowe dokumenty i zaczął pisać niepozornie wyglądający zeszyt z napisem o plan C. To, co było w środku, miało nie tylko odwrócić proces, ale też zmienić bieg sprawiedliwości w oczach całego kraju. Ale zanim do tego dojdziemy, Leon musiał przejść przez swoją najciemniejszą godzinę, moment, w którym świat go opuścił, a on musiał zdecydować, czy walczyć dalej. Bo bohaterowie to nie ci, którzy nigdy nie upadają, ale ci, którzy podnoszą się, gdy nikt już w nich nie wierzy. Czwarty tydzień procesu miał przebiegać bez udziału Leona. Tak ustalono, chłopiec został wykluczony ze względu na niejednoznaczność roli i możliwość manipulacji procesem. Na sali rozpraw znów dominowały prawnicze formułki, bezosobowe wypowiedzi i monotonne wyjaśnienia ekspertów. Jury wyglądało na znużone, dziennikarze przestali się pojawiać. Ale to wszystko miało się zmienić dokładnie o 10:37 w środę. Wtedy drzwi sądu z hukiem się otworzyły. Na salę wkroczył Leon ubrany w granatowy garnitur, który wyglądał na zbyt duży, z wpiętym w klapę pinem w kształcie paragrafu. W ręku trzymał nie teczkę, ale kartonowe pudełko po zabawkach Lego, opisane starannie jako dowody plan C. Zapanowało milczenie. Ojciec Leona próbował go zatrzymać, ale chłopiec tylko spojrzał na sędziego i zapytał, czy mogę złożyć ostatni wniosek. Sędzia, zaskoczony i poruszony, odpowiedział, jeśli będzie to wniosek merytoryczny i nie zakłóci przebiegu rozprawy, zgoda. Leon podszedł do ławy przysięgłych i postawił pudełko na stole. To, co znajduje się w środku, to nie są tylko dokumenty.
To jest prawda, której nikt nie chciał sprawdzić, bo była zbyt banalna. Otworzył karton i wyjął segregator zatytułowany System 6. Okazało się, że przez ostatnie dni Leon zbierał dane z systemów fakturowych, ale nie tych z firmy ojca. Skontaktował się z byłymi klientami, poprosił ich o pomoc, analizował rozbieżności, aż w końcu odkrył, że system księgowy wykorzystywany przez oskarżycieli był pełen błędów. Ale to nie wszystko. Odszukał także jednego z byłych informatyków, pana Ludwika Żaka, który zgodził się nagrać zeznanie wideo. Na ekranie sali sądowej pojawiła się twarz starszego, łagodnego mężczyzny, który mówił: zmienialiśmy dane ręcznie, bo naciskał na to dyrektor finansowy. Kazali nam wpisywać dowolne daty, byleby pasowały do narracji. Zwolniłem się, gdy kazał mi skasować konta należące do Bartosza. W sali zapadła cisza tak głęboka, że słychać było tykanie zegara na ścianie. Prokurator próbował zareagować, ale Leon wyjął drugi dokument, raport niezależnej fundacji, która na jego prośbę przeprowadziła audyt online systemu. Zgodnie z naszymi analizami, ponad 60% danych obciążających pana Bartosza zostało zmanipulowanych. Ich pochodzenie jest niezweryfikowane, a czas operacji nie pokrywa się z czasem aktywności systemowej użytkownika, głosił raport. Sędzia aż wstał z krzesła. Przewodnicząca ławy przysięgłych spojrzała na pozostałych członków. Wszyscy rozumieli jedno, chłopiec nie tylko obronił ojca, rozbroił cały proces. Ale to nie był jeszcze koniec. Leon wyjął ostatni dokument, ręcznie napisany list do sędziego. Proszę pana, nie chcę wygrać. Chcę tylko, żeby nikt nigdy więcej nie musiał udowadniać, że mówi prawdę tylko dlatego, że jest dzieckiem. Dorośli mają władzę, ale dzieci mają serca. A czasem serce widzi więcej niż wzrok. Sędzia Gromczyński milczał przez chwilę, po czym powiedział: nigdy w mojej karierze nie widziałem takiej odwagi, takiej inteligencji i takiego zrozumienia sprawiedliwości. Panowie i panie ławnicy, nie muszę pytać was o zdanie, sprawa ta została właśnie odmieniona. Po ogłoszeniu wyroku uniewinniającego ojca Leona sala eksplodowała oklaskami. Reporterzy wrócili, ale Leon nie chciał rozmawiać z mediami. Powiedział tylko jedno zdanie: idę zjeść lody z tatą. Zasłużyliśmy, cała Polska oszalała. Ministerstwo Sprawiedliwości zaoferowało Leonowi stypendium na każdy etap edukacji, a Uniwersytet Warszawski wystosował list gratulacyjny z zaproszeniem w przyszłości, jeśli nadal będzie zainteresowany prawem. Ostatnia scena tej historii rozgrywa się w domu Bartoszów. Leon siedzi na podłodze, budując z klocków coś, co przypomina salę sądową. Na środku ustawia figurkę z napisem sędzia, obok ojciec, a na końcu prawda. Mama chłopca przytula go i pyta, dlaczego nie postawiłeś tam siebie?
Leon odpowiada, bo nie chodzi o mnie. Chodzi o to, żeby każdy miał szansę być wysłuchany, nawet jeśli ma tylko 8 lat. I tym właśnie kończy się ta historia nie o geniuszu, ale o tym, że głos dziecka może być potężniejszy niż tysiące paragrafów. A cały kraj już nigdy nie spojrzy na prawo w ten sam sposób.